Ruszyła budowa nowego zespołu szkolno-przedszkolnego przy ulicy Asfaltowej na styku Wojszyc i Jagodna. Na placu budowy nowej szkoły dla tysiąca uczniów i dwustu przedszkolaków pojawiły się koparki wykonujące pierwsze prace ziemne. W placówce zaplanowano ponad czterdzieści sal lekcyjnych, w tym pracownie specjalistyczne. Przygotowane zostaną świetlice, pomieszczenia administracyjne i gospodarcze. Zgodnie z założeniami przebudowana zostanie także ulica Asfaltowa, co zwiększy komfort i bezpieczeństwo przy dojeździe do szkoły. Kierowcy będą mieć do dyspozycji sto cztery miejsca postojowe. Koniec prac w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wrocław gra w zielone. Ruszyła nowa strona internetowa Zielony Wrocław, na której znajdziecie kompleksowe informacje o środowiskowych projektach oraz działaniach realizowanych w mieście. Wszystko z podziałem na główne kategorie: powietrze, zieleń i woda, klimat i przyroda oraz zrównoważona mobilność. Dowiecie się z niej między innymi, co robi miasto w trosce o czyste powietrze, jak żyć w zgodzie z ekologią, a także w jaki sposób i gdzie zazieleniamy Wrocław. A tylko w tej chwili miasto realizuje kilkadziesiąt środowiskowych projektów. Od akcji Zmień Piec, przez Grow Green czy zazielenianie podwórek i ulic na Ołbinie, po Wrocław nie marnuje, ekoszenie, Złap deszcz czy Wrośnij we Wrocław. sto tysięcy szczepień przeciwko COVID dziewiętnaście na Stadionie Wrocław. Stutysięczną dawką zaszczepiono w poniedziałek piątego lipca panią Magdę. Wrocławianka otrzymała darmowy wstęp na wszystkie wydarzenia na stadionie w tym roku oraz dwuletni pakiet medyczny od partnera Stadionu Wrocław. A szczepienia stają się coraz bardziej dostępne, także dzięki szczepciobusowi. Autobusy M P K zostały przekształcone w mobilne punkty szczepień i pojawiają się w różnych częściach miasta. Można w nich otrzymać jednodawkową szczepionkę firmy Johnson and Johnson. Na naszej stronie w w w kropka wroclaw kropka p l znajdziecie rozkład jazdy. Co roku w wodach Odry ginie kilkadziesiąt osób. Letni sezon powoli się rozkręca, a ratownicy W O P R już mają ręce pełne roboty. Najbardziej niebezpieczna nad wodą jest ich zdaniem brawura i alkohol. Często też przeceniamy nasze umiejętności pływackie i niebezpieczne zachowania stawiają nas o krok od tragedii. Ratownicy apelują, gdy widzimy taką sytuację, nie bójmy się, dzwońmy. Numer alarmowy sto dwanaście lub dziewięć osiem cztery, dedykowany dla ratownictwa wodnego na Dolnym Śląsku, są do naszej dyspozycji. Krzyczmy, gdy potrzebujemy pomocy i udzielajmy jej tylko wtedy, gdy mamy pewność, że nic nam nie grozi.
Budowa tramwaju przez Popowice wchodzi w kolejny etap. Na skrzyżowaniu ulicy Popowickiej i Milenijnej pojawiła się pierwsza warstwa asfaltu. Na tym odcinku jest już ułożone torowisko i przebudowane sieci podziemne. Niebawem kierowcy bez przeszkód pojadą na wprost w kierunku mostu Milenijnego. Teraz czas na kolejny odcinek. Prace przy nim rozpoczną się dziesiątego lipca i w tym etapie konieczne będą zmiany w kursowaniu linii tramwajowych trzydzieści jeden i trzydzieści dwa. Nie dojadą one na Kozanów i Maślice. Linia trzydzieści jeden dojedzie do Pilczyc, natomiast trzydzieści dwa zostanie zawieszona. W zamian dla pasażerów zostanie uruchomiona dodatkowa linia autobusowa siedemset trzydzieści jeden. Takie utrudnienia potrwają trzy do czterech miesięcy. Także w sobotę ma rozpocząć się kolejny etap wymiany rozjazdów tramwajowych na skrzyżowaniu ulicy Powstańców Śląskich i Alei Hallera. A to oznacza, że w weekend linie tramwajowe dwa, siedem, siedemnaście, dwadzieścia, siedemdziesiąt i siedemdziesiąt cztery będą kursowały do przystanku Arkady Kapitol. Dalej za tramwaj pojadą autobusy. Tramwaje wrócą na Powstańców Śląskich w poniedziałek rano. Od dwudziestego szóstego czerwca do dwunastego września w każdy weekend będzie można zwiedzać Wrocław z pokładu zabytkowego tramwaju. Będą to między innymi dwa tramwaje Linke Hoffmann Standard z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, Konstal N z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego oraz Konstal cztery N jeden z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego. Na trasach akceptowane będą bilety Wrocławskiej Komunikacji Miejskiej. U konduktora będzie można również kupić bilet okolicznościowy. I to wszystkie informacje, które przygotowaliśmy dla Was w tym tygodniu. Do zobaczenia.